Dobra, chcieliśmy zobaczyć ten materiał Gimpera. Kurwa, afera z Oliwką Brazil znowu jakaś?
Oliwka Brazil spotkała się z bardzo przykrą sytuacją na swoim koncercie. Artystka
<laughs> Zżarła kurwa wszystkie przystawki dla gości.
praktycznie od początku swojej obecności w sieci wywoływała bardzo duże kontrowersje. Ale czy takie zachowanie tłumu można czymś usprawiedliwić? Oprócz tego Stanowski torpeduje aukcję maski Słowika i w ciągu doby zbiera 300 tysięcy złotych na ratowanie chorego Eryka. Natomiast Marcin Najman odrzuca propozycję przedsiębiorcy, który chciał na chłopca wpłacić 1,5 miliona złotych i ponownie ląduje w ogniu krytyki.
Spoko, to QATB też zobaczymy.
Podobnie jak Maja Staśko, która na swoim Twitterze poinformowała, że nie do końca sobie z tym radzi. Natomiast zagraniczna influencerka Stefani
Cześć, z czym sobie kurwa nie radzi Maja Staśko?
odrzuca propozycję przedsiębiorcy, który chciał na chłopca wpłacić 1,5 miliona złotych i ponownie ląduje w ogniu krytyki. Podobnie jak Maja Staśko, która na swoim Twitterze poinformowała, że nie do końca sobie z tym radzi. Natomiast zagraniczna
Cześć, ale dobra, to będzie pewnie wytłumaczone. Co ona tam kurwa chce jeszcze raz?
Staśko, która na swoim
Dzisiaj płaczę często się ataki paniki to konsekwencja tego, co codziennie tu dostaję. Życzenia śmierci, pomówienia, wyżywanie się, wyzwiska, wyśmiewanie problemów każdego dnia od dużych kont i napędzanych przez nie mniejszych. Wiem, czego spodziewać się w komentarzach.
Twitterze poinformowała, że nie do końca sobie z tym radzi. Natomiast zagraniczna influencerka Stefani Mato wylądowała w szpitalu z podejrzeniem ataku serca, uwaga, po wyprodukowaniu kilkuset słoików z jej bąkami, które sprzedawała jak...
Ja pier...
Rząd tymczasem podjął decyzję o wstrzymaniu wsparcia finansowego dla telefonu zaufania, ale internauci w kilka dni uratowali tę instytucję od zamknięcia. Dzieje się sporo i łatwo się w tym pogubić, ale nie przejmuj się, drogi widzu, ja nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem. Jeżeli chcesz być na bieżąco i niczego nie przegapić, to koniecznie zasubskrybuj, a my jedziemy.
Tomasz Andrzej, a Bartłomiej Krzysztof Krzysztof.
Zanim jednak zaczniemy omawianie newsów, chciałbym odnieść się do kilku kwestii dotyczących poprzedniego odcinka. Po pierwsze, skontaktował się ze mną Multi i po krótkiej rozmowie zdecydowałem się wyciąć newsa o mini dramie, która miała miejsce w jego streamowym community. Był to temat inside'owy i Michał nie chciałby go nagłaśniać, także gdybyście zastanawiali się, dlaczego odcinek stał się krótszy, to właśnie dlatego, że fragmentu o tym wydarzeniu już w nim nie ma. Po drugie, w komentarzach pod filmem oraz na Twitterze kilka osób zwróciło mi uwagę, że publikacja materiału na temat niepokojących Instastories Queen of the Black mogła być, delikatnie rzecz ujmując, niepożądana. Argumentując to w taki sposób, że dostarcza jej to dodatkowej atencji i może potencjalnie napędzić w niej chęć do powtarzania tego typu działań w przyszłości. I to nie jest tak, że nie zastanawiałem się nad tymi argumentami przed nagraniem tego materiału. Natomiast mimo wszystko zdecydowałem się go wrzucić i czuję, że było to ważne z nieco innego powodu. Moi drodzy, tak naprawdę storiesy Julki były tak szokujące, że żaden twórca nie był potrzebny do tego, by zyskały one zasięg i rozgłos. Kilkanaście tysięcy tweetów pod hashtagiem Queen of the Black na Twitterze czy setki shotów na TikToku, gdzie najpopularniejsze robiły nawet nie kilkaset tysięcy wyświetleń, ale milion czy 1,5 miliona w kilka godzin od publikacji. W momencie, kiedy podejmowałem decyzję o nagraniu materiału, temat był już na ustach setek tysięcy osób. I moim
I trwamy do 2022 roku. Kurwa, Każdy na Sylwestra sobie życzył, widzowie, żeby 2022 nie był tak spierdolonym rokiem jak ten wcześniejszy. I każdy mówił, że kurwa gorzej się nie da, gorzej być nie może. No i masz, kurwa. A to dopiero 22 stycznia.
Zdaniem w obliczu tak dużego zasięgu, jaki zyskały te filmy, a trzeba pamiętać, że temat jest niesamowicie delikatny i trudny, to właśnie dobrze jest, jeżeli my jako twórcy swoimi opiniami trochę przygaszamy ten rozgrzany tłum, który w takich sytuacjach niestety ma sporą tendencję do tego, by się nakręcać. Dlatego uważam na przykład, że to bardzo dobrze, że chociażby Sylwek Wardęga wrzucił serię Insta Stories, w których starał się chłodzić ludzi i uspokajać sytuację, a i tak na Twitterze część ludzi próbowała zarzucić mu żerowanie na tragedii Queen of the Black, gdzie chłop tak naprawdę w tej całej sytuacji był z nią na kontakcie, rozmawiał z nią telefonicznie aż do przyjazdu jej ojca. Z tego samego powodu czułem, że dobrze by było, gdyby pojawił się materiał, który w neutralny sposób spróbuje to zainteresowanie tematem i ten rozgrzany tłum skierować w stronę wyciągnięcia sensownych wniosków, odciągnie tych ludzi od pomysłu sypania komentarzy i wyzwisk w stronę którejkolwiek ze stron zaangażowanych w całą tą sytuację i jednocześnie przekieruje uwagę na pozytywne przykłady ludzi, którzy poradzili sobie z tego typu problemami.
Leć z telefonem, synek.
Stąd moja wspominka na przykład o historii Jurka Górskiego. Natomiast, drodzy moi mili, o nienagłaśnianiu tematu Queen of the
Odip, dziękuję serdecznie za resuba.
Dobry wszystkim.
Black trzeba było myśleć wcześniej.
Dobry, dobry.
Teraz mamy sytuację taką, że każda jej bardziej kontrowersyjna storka robi miliony zasięgu na TikToku i prowokuje tysiące opinii na Twitterze, które też budują bardzo dużo zasięgu. Pamiętajmy, że to nie jest pierwsza tego typu sytuacja. Na początku zeszłego roku wydarzyło się coś bardzo analogicznego, po czym Queen of the Black znalazła się w szpitalu. I od tamtego czasu chociażby Mati Spysiński wrzucił o niej chyba z 8 filmów, komentując i nagłaśniając każdy jej ruch.
Mordoklejkas, dziękuję za Prima.
A rekordzistą w tym temacie jest chyba Zebo, który 11 materiałów o Julce opierdolił w niecałe pół roku. I wtedy wszystko było fajnie, a teraz łatwo się Zebo strzela w konopa i zbiera serduszka pod wpisem na
Menforce, dziękuję serdecznie. Kino jak się prawie ale wbijaj na mój Instagram i wysyłaj newsy konom jak zawsze w formie. Aj kurwa, zebo, zebo.
Twitterze. Wybaczcie, że aż taki duży segment o tym, ale czułem, że warto się do niego odnieść, bo temat jest ważny. Z mojej strony także chciałbym wynieść z tej sytuacji jakieś wnioski. Dlatego obiecuję, że następnym razem, zanim przygotuję tego typu materiał, o wiele lepiej to przemyślę, możecie dać znać w komentarzach, co wy uważacie i na pewno również wasze zdanie wezmę pod uwagę. Miałem też w planach, oprócz filmu o Marcinie Najmanie, przygotować większy dokument o Queen of the Black. W podobnym klimacie jak ten o Leksiu. Chciałem skonsultować jej temat ze specjalistami od uzależnień i spróbować dzięki rozmowom z psychologami lepiej zrozumieć i wytłumaczyć ludziom, jak działają osoby z zaburzeniami osobowości typu borderline, ale przez wzgląd na aktualną sytuację na jakiś czas zamrażam pracę nad tym filmem. Myślę, że mimo wszystko dalsze roztrząsanie tematu to nie jest coś, czego Julia w tym momencie potrzebuje. Koniec tematu, dzięki za wysłuchanie, jedziemy z newsami. Krzysztof Stanowski torpeduje aukcję maski Słowika.
Bo tak odbieram licytowanie maski jakiegoś bandziora. Jest to taki poziom odklejenia, taki poziom zwyrodnialstwa, że ja już nie wiem, co będzie dalej. Co oni będą jeszcze licytować? Obcęgi do paznokci, wiertarki do kolan, żelazka do twarzy, lokówkę do dupy.
Marcin Najman zareagował bardzo szybko i bardzo ostro, wrzucając film Stanowski torpeduje pomoc dla umierającego dziecka. Film jest już usunięty, natomiast zdążyłem go zapisać na I był on mniej więcej w takim tonie.
<laughs> Debil.
I ta menda, no wyjątkowa menda, jeszcze próbuje torpedować licytację charytatywną dla chłopczyka, który ma dziś 8 lat i aby przeżyć, potrzebuje 9 milionów na operację serca. Jesteś zwykłą gnidą, która nie pozwala żyć innym. Chwastem jesteś.
Później natomiast Najman w komentarzu jednym ze filmów poinformował, że zdecydował się to wideo usunąć, ponieważ Krzysztof Stanowski po raz kolejny jest gigaczadem i w odpowiedzi na aukcję Najmana i żeby wytrącić mu argument z ręki o torpedowaniu zbiórki charytatywnej, sam zorganizował i nagłośnił zbiórkę.
Jebany kurwa debil. Tornado, dziękuję za 16 miesiąc.
I w ciągu 24 godzin zebrał na chorego Eryka ponad 300 tysięcy złotych. Krzysiek Stanowski udostępnił na swoim Twitterze jeszcze jedną ciekawą rzecz. Widzimy tutaj screeny wiadomości, które rzekomo napisał jakiś przedsiębiorca do Marcina Najmana. Uwaga. Dzień dobry panie Marcinie, widziałem pański film, gdzie wystawia pan na licytację maskę Słowika. Po namyśle i kilku wyliczeniach jestem w stanie za nią wykonać przelew dla Eryka w wysokości 1 400 000 złotych.
O
I Najman w to uwierzył, tak w ogóle, i odpisał, że Piotr, piszesz to na serio, to ogromna kwota, nie sądzę, by ktoś to przebił. Na dziś największa oferta to 20 tysięcy, jeżeli to na poważnie, to wspaniała wiadomość. Natomiast jak robisz żarty, to pamiętaj, że chodzi o dziecko, które może umrzeć. I pan Piotr odpisał, uwaga, tak Marcin pisze serio, nie będę jednak udawał, że zagrałem trochę nieczysto. Jak się pewnie domyślasz, jestem człowiekiem przedsiębiorczym i cenię swoją pracę, jak i ludzi, którzy mi w tym pomogli. Na swój majątek pracowałem wiele lat i kosztowało mnie to wiele, czasami więcej niż pieniądze. Przechodząc do meritum, ludzie tacy jak Słowik niszczyli życia takim jak ja, przedsiębiorcom i ich rodzinom. Warunkiem, który zaważy nad wpłatą tej kwoty, jest wyrzeknięcie się tego człowieka oraz oświadczenie, że był to błąd, wprowadzając go z powrotem do życia publicznego. Wydaje mi się, że jest to uczciwa, jak i słuszna opcja. Natomiast jeżeli będziesz miał wątpliwości, pamiętaj, że chodzi o dziecko, które może umrzeć. Pamiętaj, że gram takimi kartami jak ty. No bezbłędnie w ogóle, pan Piotr.
kurwa.
Co robi Marcin Najman? Nie mogę się zgodzić. Eryk nie może być zakładnikiem moich decyzji. Pozdrawiam.
Ja kurwa.
Stanowski krótko w temacie. Nie wiem, co mnie w Najmanie bardziej szokuje. A. To, że uwierzył, że ktoś chce zapłacić 1,5 miliona złotych za maskę Słowika. B. Czy to, że nie zgodził się na warunek związany z przelaniem tej kasy. Niezależnie
Ale to w takim razie ciekawe, skąd Stanowski miał informację a propos tego maila. Czy to on nie sam wysłał, kurwa, bejtującego maila?
od case'u zbierania pieniędzy na operację chorego Eryka, Marcin Najman poinformował, iż miasto Wieluń zgodziło się, by zagościć u siebie najbliższą edycję MMA VIP.
Moi drodzy, znajdujemy się w Wieluniu. Umowa na wynajem już podpisana. Gala MMA VIP 4 w Wieluniu.
Na reakcję Krzyśka Stanowskiego nie trzeba było długo czekać. Dzień dobry, Wieluń.pl, kocham Wieluń. Czy to prawda, że wasze miasto zhańbi się organizacją gali, której twarzą jest były szef mafii pruszkowskiej Andrzej Z. Słowik? Odpowiedział pan Krzysztof Dziuba ze starostwa. Myślałem, że już niewiele może mnie zaskoczyć w serii dziwnych decyzji burmistrza, ale jednak spływają do mnie głosy równie zaskoczony głupotą włodarza mieszkańców. Zapewniam, że nie zostawimy tak tego. W temacie wstawiła się też posłanka Joanna Lichocka, która jest posłem z okręgu obejmującego również Wieluń, Tobiasz Bocheński, czyli wojewoda łódzki, a ludzie na Google Mapsie zaczęli bombardować halę sportową w Wieluniu negatywnymi ocenami i zmienili jej nazwę na halę sportową imieniem Patologii Polskiej w Wieluniu. Co ciekawe, póki co burmistrz Wielunia podpisuje się pod tą decyzją. W wywiadzie dla Gazety Wyborczej
No ale jak już widzieliśmy, że kurwa burmistrz też jest odklejony, wczoraj oglądaliśmy. To się tak kosmiczne rzeczy. Ja <laughs> po prostu nie wierzę, że ludzie mogą tak myśleć, nie?
Powiedział, że Zieliński odbył już karę, na którą skazał go niezależny sąd, a po odbyciu kary każdy ma prawo wrócić do społeczeństwa. Temat jest gorący i na pewno w jego sprawie jeszcze wiele się wydarzy, także zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych update'ów.
Otóż uważam, że pan jest w cichym układzie z panem Marcinem Najmanem. Po to, aby napędzić wydarzenie, to trzeba pobudzić emocje. Pan te emocje pobudził, dzięki czemu napędzi pan po prostu sprzedaż pay-per-view. Myślę, że jesteście w zmowie z panem Najmanem i kilka dni po tej gali spotkacie się gdzieś w jednym z drogich warszawskich hoteli, podzielicie się kasą z tego wydarzenia. Tak uważam.
W aktualną pogodę w Polsce średnio chce się gdziekolwiek wychodzić z domu. Zresztą wszyscy dostawaliśmy ostatnio niewesołe alerty RCB. Jednak sprawa wyglądałaby trochę inaczej, gdybyś mógł wyjść z domu prosto do swojego nowiutkiego Mercedesa GLA 200. Już niedługo może to nie być dla ciebie aż taka abstrakcyjna sytuacja.
Czy to kurwa jakaś reklama?
Ale o tym za chwilę. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Letyshops. To serwis cashback, który zwróci wam część pieniędzy wydawanych.
Kurwa, <laughs> Letyshops. Myślałem, że jest współpraca z Mercedesem ogarnął, ale nie ma aż tak dobrze. A propos, ja tylko chcę powiedzieć widzowie, <laughs> że ale rabat z Better.
Wystarczy
Możecie sobie pobrać wtyczkę, wykrzyknik ale rabat i sobie instalujecie i też wam daje takie super rzeczy. Plus ma parę innych funkcji, takich jak na przykład monitorowanie cen.
zrobić zakupy za minimum 40 zł na Allegro przez Letyshops i odpowiedzieć na bardzo proste pytanie konkursowe: dlaczego lubisz zakupy na Allegro? Ja bym je lubił na przykład za to, że można dzięki nim dostać taką zajebistą furę. Konkurs trwa do 28 lutego, więcej info w opisie. Natomiast dba, abyśmy na pewno na bieżąco byli z jej stanem emocjonalnym. Niedługo po bardzo mocnej wymianie zdań z Nitrozyniakiem wrzuciła ona następujący wpis.
<laughs>
Dzisiaj płaczę, trzęsę się, ataki paniki. To konsekwencje tego, co codziennie tu dostaję. Życzenia śmierci, pomówienia, wyżywanie się, wyzwiska, wyśmiewanie problemów. Każdego dnia, od dużych kont i napędzanych przez nie mniejszych. Wiem, czego się spodziewać w komentarzach. Dla podkreślenia powagi sytuacji kilka godzin później
Koniec współpracy. No zły produkt wybrałem, kurwa. Myślałem, że na wszystkich działa, widocznie nie na wszystkich działa na AliExpress. Wczoraj działało, lightowo. Zaraz wam pokażę.
wrzuciła takie zdjęcie, podpisując je nowa fryzura. Swoją drogą gdzieś jeszcze obok tej wymiany zdań z Nitrem, tego, co codziennie tu dostaję.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz, co?
Życzenia śmierci, pomówienia, wyżywanie się, wyzwiska, wyśmiewanie problemów. Każdego dnia, od dużych kont i napędzanych przez nie mniej. Podkreślenia powagi sytuacji kilka godzin później wrzuciła takie zdjęcie, podpisując je nowa
Ale rabat działa na tą stronę, a możesz testować widzu i powiedzieć.
fryzura. Swoją drogą gdzieś jeszcze obok tej wymiany zdań z Nitrem pojawił się tweet od Sylwka Wardęgi.
Nie chcę wierzyć drugi raz do rabatu.
Nie zdawałem sobie sprawy, że telefon zaufania służy do wycierania sobie mordy. I o ile Sylwester nie sprecyzował, do jakiej konkretnej osoby to kieruje, to zdecydowana większość komentarzy pokazuje, że zdecydowana większość ludzi zinterpretowała tę wypowiedź jako szpilkę w stronę Mai Staśko. Można zakładać, że ludzie tak to odebrali, ponieważ po internecie zaczął latać shot Mai Staśko z jej live streamu na Twitchu, w którym między słowami zasugerowała ona, że Sylwester Wardęga może być winny temu, co stało się Queen of the Black.
No i w to wchodzą absolutnie wszystkie osoby, które miały jakkolwiek do czynienia z Julką. Tutaj Sylwek Wardęga jest niesamowicie obwiniany. Widzę, że
Ej, no dobra, ale czyżby kurwa ona nie miała jakiejś debaty z Queen of the Black, jakiegoś filmu samego nagranego na temat jej niezależności i tak dalej, i tak dalej. Była jakaś taka akcja, nie?
Znacznie mocniej też przez to, jakie stories, no ja nie widziałam nawet tego stories, w którym rzekomo miał ją
Miała i go usunęła, no. Kurwa, to wydaje mi się, że to nie jest tak, że ludzie napędzają spiralę hejtu na Maję Staśko, tylko ona sama ją sobie napędza po prostu swoim zachowaniem. To jest takie kurwa głupie zganianie winy na innych, mi się wydaje.
obwiniać,
Na pewno tam sporo osób w internecie jest takich, którzy nie potrafią samodzielnie myśleć i po prostu reagują tak, jak ktoś pierdoli jakąś głupotę, to lecą od razu za nim, ale no myślę, że jednostki, które myślą samemu, też często nie są raczej za jej poglądami.
oceniać.
I teraz tak, jestem w stanie empatycznie wczuć się w sytuację Mai, bo z pewnością jest osobą, która jest regularnie wyśmiewana, atakowana, wyszydzana, bardzo mało osób traktuje ją poważnie i biorąc pod uwagę, jak aktywna jest chociażby na Twitterze i jak blisko stara się być aktualnych wydarzeń, to na pewno z tego typu hejtem spotyka się cały czas. Natomiast są dwie rzeczy, które Maja Staśko zrobiła, które powodują, że w tym temacie, pomimo że rozumiem, przez co przechodzi, to ciężko mi jej współczuć. Po pierwsze, mam wrażenie, że od dłuższego czasu ona sama bardzo mocno pcha się w to środowisko, pomimo tego, iż ewidentnie dostaje mnóstwo sygnałów, że nie jest w nim szanowana. Zaczynając od pojawienia się na debacie z Nitrozyniakiem, poprzez obecności na debatach na Discordzie Watachy, czy nawet pojawianiu się w takich miejscach jak konferencja High League. Maja jest dorosłą osobą, doskonale zdaje sobie sprawę, w jakie środowisko wchodzi. Zanim zdecydowała się pójść na debatę na kanał do Nitra, doskonale wiedziała, jakim językiem posługuje się on i w jaki sposób ludzie z jego community piszą komentarze. Ale na to ktoś mógłby powiedzieć, że hej, może to w sumie fajnie, że weszła do tego środowiska, żeby pokazać trochę inną perspektywę, podyskutować z tym i to przecież nie daje tym ludziom przyzwolenia do tego, żeby w jakiś sposób pisać jej niemiłe rzeczy, czy tak mocno ją krytykować. I jestem nawet w stanie się z tym zgodzić. Natomiast na moją opinię wpływają dwie rzeczy. I ta druga rzecz to absolutny brak konsekwencji w zachowaniu Mai i w jej podejściu do zachowań, które mogą być naganne moralnie. Zaczęło się od tego, że po którejś z kolei wymianie zdań z Nitrem na Twitterze, ten zapytał Mai, czy zostaną przyjaciółmi, ona mu odpisała, że jak wspomożesz Feminotekę, Centrum Praw Kobiet lub Niebieską Linię, to może, na co Nitro wkleił jej screena z potwierdzeniem przelewu na 10 tysięcy złotych na Fundację Feminoteka. I od momentu tamtej wpłaty przez najbliższe wiele tygodni narracja Mai Staśko w stosunku do tego, co Nitro pisze na Twitterze, zmieniła się diametralnie. Nitro bardzo często na Twitterze pisze hardkorowe, prowokujące posty, żeby wywołać jak największą dyskusję. I wcześniej Maję te wpisy oburzały. Ale potem jak wpłacił pieniądze na Fundację Feminoteka, okazało się, że już jej tak to nie oburza, tylko jest <coughs> hi, troszkę śmieszne, ale Nitro, proszę tak nie pisz. Agresja seksualna i przedmiotowe traktowanie kobiet? No nie fajnie. Maja próbuje kreować się na aktywistkę o bardzo twardych moralnych zasadach, natomiast zachowuje się po prostu niekonsekwentnie, bo niby zwalcza tego typu zachowania na swoim Twitterze, ale jak TakeFun napisał publicznie, chciałem przeprosić za przedmiotowe traktowanie, ale po stories pani Maja Staśko musiałem odbyć akt samogwałtu.
Plus jeden, no.
To mu odpisała, do spowiedzi i będzie ok. I tego typu przykładów niekonsekwencji jest o wiele więcej. Podoba mi się jeszcze tytuł wywiadu Ludwiczka z nią, Maja Staśko, o tym, jak zmywarki zabierają cały fan z życia kobiet.
I jakoś nie widziałem, żeby Maja była
Co kurwa?
tym szczególnie oburzona.
W kuchni, bo zmywam naczynia w kuchni. Ja lubię zmywać, jestem zmywarą.
I teraz nie zrozumcie mnie źle. To nie jest tak, że Nitro, Takefun czy Ludwiczek zrobili cokolwiek nieodpowiedniego. I to nie jest nic złego, że Maja reaguje na to z dystansem. Gdyby nie to, że jest to bardzo niekonsekwentne względem wielu innych rzeczy, które postuje na swoim Twitterze, gdzie próbuje kreować się na osobę, która bardzo mocno zwalcza takie zachowania. I nie dziwne, że w oczach widowni wychodzi ona na osobę interesowną, która zwalcza takie zachowania, kiedy jej się to opłaca. Ale kiedy sytuacja się zmienia i okazuje się, że może zyskać na tym, że będzie wykazywać tolerancję i akceptację na tego typu zachowania, to o swoich twardych moralnych zasadach Maja zapomina.
Ja ogólnie też kocham zmywarki, ale jeszcze nie mam dziewczyny.
I tak długo jak Maja będzie pozostawać niekonsekwentna w swoich opiniach i wartościach, tak długo będzie miała problem z uzyskiwaniem od ludzi jakiegokolwiek większego szacunku. Jeżeli chodzi o budowanie naszego wizerunku, to trochę jak z wychowywaniem dzieci. Jeżeli mówimy naszemu dziecku, musisz sprzątać swój pokój i ścielić łóżko, bo jak nie, to będziesz bardzo złym dzieckiem, po czym dziecko wchodzi do naszego pokoju i widzi, że mamy totalny rozpierdol, niepościelone łóżko i bałagan, to konsekwencje będą takie, że oczywiście dziecko będzie nas miało głęboko gdzieś i nie będzie nas szanować. Jeżeli głośno o czymś mówimy i nawołujemy do jakichś zachowań moralnych, to sami się ich trzymajmy. Maju, jeżeli sobie z tym nie radzisz, to może dobrym pomysłem będzie zrobić sobie detoks od social mediów i trochę poukładać sobie w głowie. Było dosyć obszernie, to teraz może trochę krócej. O influencerce Stefanii Mato, która jakiś czas temu uruchomiła projekt Fart Jars NFT.
Oho, a Bączurek będzie, widzowie.
W ramach tego projektu można było kupić bardzo urocze awatarki w postaci słoiczków. Słoiczki są bardzo urocze i na tych obrazkach wypełnione są one bąkami pani influencerki. Jeden taki $500 i jak się okazało, taki awatarek NFT można było sobie zamienić na prawdziwy słoiczek z prawdziwym bąkiem pani influencerki.
Ja pier...
Ludzie w latach 70.
Ja pier...
W 2022 będziemy latać w kosmos. Niestety kupujemy bąki w słoikach. I pani influencerka zdążyła zarobić na tych słoiczkach około 200 tysięcy dolarów, zanim wylądowała w szpitalu. Co się stało? Okazało się, że zamówień było tak dużo, że nie wyrabiała ona z produkcją paczek dla swoich fanów.
Ja pier...
W związku z tym zaczęła spożywać bardzo duże ilości niezdrowego jedzenia, po to, żeby jak najbardziej pobudzić jelita do pracy.
Dziękuję za subika.
W sensie nie wierzę, że robię tym newsa, nie? Jeżeli oglądacie przy obiedzie, to smacznego w każdym razie. I teraz ona zjadła tyle tego jedzenia, że poczuła się źle i pojechała do szpitala z objawami ataku serca. Na szczęście okazało się, że nic jej nie jest i po prostu bardzo mocno przeciążyła swój organizm. Natomiast o sprawie zrobiło się głośno i różne portale zaczęły pisać na ten temat newsy. Z czego influencerka wydaje się być zadowolona, bo jeszcze więcej osób zamawia słoiki z jej pierdami.
Kupuję bąki.
I jest całkiem niezrażona tym, że wylądowała w szpitalu, bo nagrywa na ten temat sobie wesołe TikToki. Jak mi się kiedyś wymsknęło na streamie, to powinienem był to monetyzować, zamiast dać z siebie robić mema.
Mniej śmieszne jest to, że rząd podjął decyzję o wstrzymaniu wsparcia finansowego dla telefonu zaufania. Natomiast dobrą informacją jest to, że internauci bardzo szybko zebrali już w momencie, kiedy to nagrywam, prawie 2 miliony złotych. O telefonie zaufania informowałem was też w poprzednim odcinku. Jest to bardzo ważna instytucja. Przedstawiciele fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, którym powierzono prowadzenie tego telefonu, powiedzieli tak. Pod koniec ubiegłego roku dowiedzieliśmy się, że w 2022 nie możemy liczyć na żadne wsparcie. Nie rozumiemy tej sytuacji. Przez 13 lat działania odebraliśmy ponad 1,4 miliona połączeń. Odpowiedzieliśmy na ponad 92 tysiące wiadomości i przeprowadziliśmy ponad 3,3 tysiąca interwencji w sytuacji zagrożenia zdrowia lub życia dziecka. Link do zbiórki wrzucam wam do opisu, koniecznie coś wpłaćcie, a my na samo zakończenie omówimy sobie głośną sytuację na ostatnim koncercie Oliwki Brazil. Najpopularniejsze szoty z tym wydarzeniem z koncertu Oliwki na TikToku zdobyły ponad 2 miliony wyświetleń. I szczerze mówiąc, jak pierwszy raz zobaczyłem te okrzyki z tłumu, to byłem dosyć zaskoczony, bo dotychczas jak Oliwka pojawiała się na jakichś koncertach, na przykład u Young Leosi, to tłum reagował raczej euforycznie. Oczywiście, Oliwka od samego początku jechała na bardzo mocnych kontrowersjach.
Pluję na maczugę, potem duszę i połykam.
A w wywiadach pokazała, że rozmiar jej ego zawstydza niejednego youtubera.
Te dziewczyny, które robią muzykę, one zawsze chciały być Oliwką Brazil. I one teraz nie chcą być.
Okej.
Natomiast szczerze mówiąc, jak na tak młodą artystkę, bo ona ma tam chyba 19 lat i jak na tak krótkie doświadczenie sceniczne, bo to jest chyba no ledwo kilka miesięcy, to poradziła sobie zaskakująco nieźle z tą sytuacją.
Mordeczko, ty się prujesz, a to ty stoisz pod sceną! Z podróbą G-Shocka!
Nie tylko się tym nie przejęła, odpowiedziała na to z jakimś takim dystansem, zaczepiając tego gościa, który, jak rozumiem, zainicjował te okrzyki i rzucając jakimś takim głupkowatym tekstem o podróbce G-Shocka, trochę odwróciła uwagę tłumu od całej tej sytuacji i koncert zaczął toczyć się dalej.
19 lat i 190 kg?
I tak jak pewnie za wiele rzeczy i wiele jej tekstów mógłbym ją skrytykować, to chciałem to, jak sobie z tym poradziła, w jakiś sposób docenić, bo naprawdę myślę, że bardzo ładnie i myślę, że naprawdę jest wiele osób, które wychodząc na scenie, jakby usłyszały skandujący w swoją stronę tłum, który krzyczy wypierdalaj, no idzie się rozsypać.
160 kg wzrostu!
A to w ogóle pełen chill i elegancko załatwiona sytuacja. Sobel, ucz się. Jeżeli wy też chcecie się uczyć przydatnych rzeczy, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Nie wiem, ja totalnie nie rozumiem, kurwa, akcji z Oliwką Brazil. Totalnie, totalnie tego nie czaję.